Wyszedł nowy update do Isaaca i będziemy sobie grać. Gramy w quick match, public match. Ja bym sobie pograł Judaszkiem. Dwa Tainted Isaaci, dobra. Ej, w sumie spoko. <laughs> Ej, zajebiste. Ale widać, że jest input lag, taki skurwysyński. Taki chamski nawet bym rzekł. Ej, <laughs> dobra, zajebiste to jest. Ale bossy są strasznie łatwe, jak to ma być ten? <laughs> Zajebiste. <laughs> Instagramy, kurwa, elo. <laughs> A kurwa, ale zjebał. Mi się pierdolą postacie. Oj. D- sorry, że to tak nic nie gadam, ale kurwa aż zdziwiony jestem. <laughs> Jaki kurwa ciul. Jak oni... Ej, zajebiście to zrobili. No kurwa, nie powiesz, że nie. O, ja zdechłem. A to też trochę nie widać, co się dzieje, ale to, to już jest kwestia obeznania, nie? To już nie jest ten. To już się z tym nic nie zrobi. To jest akurat unlucky. Czemu dostałem hita? Czy to nie ja? Właśnie o tym mówię, że kurwa chuj wie, co się dzieje, nie? Nie, w to by się fajnie grało z ziomkami. Tak bardzo fajnie, ale... Nie mam znajomych, kurwa. Ja nie, ja nie mam, ja nie mam przyjaciół. Ja jestem samotny. <laughs> Ale kurwa fail, ja pierdolę. Co za kurwa ciul. <laughs> Zajebiste. Czuję się jak taki Kromagnon, który się porozum, porozumiewa, porozumie, porozumiewa za pomocą znaków, za pomocą rysunków. Łe, kolego, co ty robisz? Ja pierdolę. Mulligana sobie wezmę. Ja pierdolę, dobra, ten input mnie wkurwia, bo ja skręcam do góry, bo myślę, że jestem na dole i później jestem na dole i później jestem u góry. Nie, nie wiem, czy kumasz. Nie ominęliśmy nic? Nie, trochę tam pokojowo minęliśmy, ale to tam... Kogo to kurwa obchodzi? Ojej, zapomniałem, że nie mam oznaczeń. Dobra, kurwa, karamba.
<laughs> Oj, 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 to fajnie. A jak działa tu Guppy, w sensie Guppy's Body, w sensie nie powinno chyba działać, bo cofa pokój za każdym razem, jak umrę. To to jest trochę przejebane dla gości, czy nie? Chuj, zdechłem, nawet nie wiedziałem, gdzie jestem. Kurwa mać. O, żeż kurwa! Chuj, kapa. <laughs> Dobra, fajny jest plus tego, że jak się kurwa tyle rzeczy dzieje naraz, e, czasami ci kurwa stopnie czas, to masz łatwo zrozumieć, e, gdzie uniknąć. O kurwa. No to nie fajnie. Aj, zjebałem. Zostałem głupio. Wszystko jest w moich rękach. Kurwa, muchy jebane. <laughs> G G. A ja bym dostał ten upgrade. Tylko nie pamiętam jaki. Quality, uh, item quality now impacts the damage of the summoned locust. Locust now inherit many different effects based on the item destroyed by Abyss. Czyli im większe quality, tym, tym dostaję, dostaję mocniejszego lokusa. Lokusta? Czemu jest kurwa tyle tych cursed roomów na początku? Dobra, wiecie co? One i tak fuj dużo biją te lokusty. W sklepie nie ma nic fajnego, idziemy dalej. Uuu, że ich nie otworzę. Aha, mody mi powyłączali, więc nie mam tego moda na boss rusha. Gówno jest we mnie zakochane, ale jajca. Sobie chłopek raszuje, nie ma problemu, chillera, utopia. Co do to dostaniemy? Coś, co tak szczerze... Szczerze bym wziął. Nowy update z Isaaca, nowe zmiany, online dodali. Ale tak szczerze, nie wiem, ten online te strasznie dziwnie mi się grało przez ten, przez ten lag. W sensie był odczuwalny, nie psuł on jakoś znacząco rozrywki, rozgrywki, ale był, był. To jest Secret Room. W Secret Roomie hopek, którego wysadzimy.
I da nam Extension Cord. Czy to działa pomiędzy lokustami? Działa, a więc będzie bardzo dobrym użytkiem. Specjalnie do tego nie idę jak coś, do... nie Curse Roomu. Tak, do Curse Roomu. Gdyż ponieważ szkoda mi niebieskiego serca, które będzie tutaj limitowanym zasobem. Yy, to ma fajne synergie, ale nie. Na A. <laughs> Dobra, teraz zobaczmy, czy będę miał skill issue. Uuu. Uuu, Pandora Box. Dwie bomby, dwa klucze. No dobra, ale to się przyda na później. Jakiego bossa nam dzisiaj wylosuje? Larry. Larry bez stop hata, bo nie mamy modów. Dobra, absolutnie mocne są te lokasty. Ręc i... Nie mam jak tego zrolować. W sensie nie mam jak tego przemienić. Może być, jest okej. Nie jest, nie jest to wybitny item, ale jest okej. Grałem sobie w ogóle ostatnio w Half-Life'a, bo był teraz z powodu dwudziestolecia Half-Life'a dwa, kiedy dali dwójkę za darmo i ją nie zremasterowali, tylko ją dali jej update'a, żeby miała się jakkolwiek trzymać w duchu czasu. I tak szczerze, kurczę, nie wiem, co powiedzieć. Grałem w tą dwu- w jedynkę, teraz grałem w jedynkę, <clears throat> grałem w jedynkę i przegrałem pół gry na jednym siedzeniu. I zdziwiłem się, jak bardzo długa jest ta kampania, kampania, mm, historia, fabuła, jakkolwiek to można nazwać. I, I tak szczerze nie mogę się doczekać, aż skończę jedynkę i zacznę dwójkę. Oczywiście były takie momenty w dwójce, że miałem takie Jezus, ale to jest bez sensu, ale to jest bez sensu, że uuu, z, to, kto mógłby wpaść na to, ale jak sobie wyszukałem jakieś tam odpowiedzi czy coś, to nie było najgorzej. W sensie wyszukałem odpowiedzi, no zobaczyłem sobie walkthrough, nie? Bo nie wiedziałem, co miałem zrobić. Na przykład jedną z tych misji była y, misja, gdzie miałeś tego ziutka, gdzie musiałeś poprowadzić wagonik. O Jezus, co to będzie? Uuu, Botfly. Może być, fajny itemek. E, miałeś właśnie tego ziutka y, dużego, który... Musiałeś wagonik tam poprowadzić, a ten ziutek brał ci całe życie naraz. I ja odpaliłem wszystko, co można. Yy, poszedłem gdzie tylko można, o Jezus. I problem był taki, że nie mogłem nic z tym wagonikiem zrobić, nie mogłem go odpalić. Okazało się, że nagle mam iść do jakiegoś pokoju, że o którym absolutnie nie wiedziałem, że mam gdzieś w ogóle też indziej iść, że mam gdzieś tego stwora poprowadzić, dopiero ten wagonik mogę pociągnąć. To było strasznie nieintuicyjne. Ale nie, nie odbiera to wartości tej gry przez to. Jest, jest okej. Jest, jest to dalej gra, w którą bardzo przyjemnie mi się gra. Po prostu szkoda, że czasami jest to faktycznie takie zgaduj zgadula, nie?
Może zgadniesz, co zrobić, może nie. Ale jak już ogarniesz, też spoko, jak już ogarniesz, też git. A jak faktycznie rozwiążesz sam jedną z zagadek, to czujesz to takie spełnienie, że wow, udało mi się. Tu nie będzie Devil Roomu. Yy, co ja kurczę gadam? <laughs> Devil Roomu, yy, Secret Roomu. Tu będzie Secret Room. Wspominam, że nienawidzę tego bossa, ale jest okej. Okay. Yy, Angel Roomu nie dostaliśmy, mam coins for C. Wejdźmy sobie do Curse Roomu, może T P do nie będzie T P, bo, bo nie. Oj, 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 oj. Fajnie, uwielbiam tu mieć zero speeda i gonić się za ludźmi, którzy mają więcej niż zero speeda. <laughs> Straciłem wszystkie niebieskie serca, dziękuję. Czy w Secret Roomie będzie item i nie będzie itemu, za to będzie pigułka, którą sobie użyjemy. Burp. Będę musiał odblokować sobie Echo Chamber. Echo Chamber jest O P. The Beast jako Tainted Apollyon. To może pójdziemy sobie na bestię. Kurczę, no nie brzmi to źle. O Jezus. Uuu, nie wezmę tego. <laughs> Ale było to by takie dobre. A i co ja mam zrobić? No i chuj. Wiem, że skill issue, ale nienawidzę tego bossa. Boss item plus two, two soul hearts. Może być. Weźmiemy Gapiego przy okazji. Tak, wiem, że mogłem zamienić ten item w Locusta. Tak, wiem. Nie zamieniłem, bo jest dobry. Curse of the Blind. Yeah. Akurat wylosują mi się dwa itemki w Angel Roomie. Jeden z nich to będzie Sacred Heart, którego nie wezmę. I dalej nie mam klucza. Byłoby o wiele łatwiej, gdyby nie musiałem mi latać tu czaszki. Sto razy łatwiej. Yy, prawie się nadziałem na kolcuszki. O Jezus. O Jezus. O Jezus. Nie spodziewałem się niczego innego. Co masz mi do zaoferowania? O, no way, no way. <laughs> Nigdy. Nigdy przenigdy, stary. Nie jest to aż tak źle, bo jest tragicznie. Nie, no kurwa, no jak ja mam to ominąć? Uuu. Zmiana planów. Okej. Co to jest? Au! Nie, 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 nie. Nie. <laughs> O nie. <laughs> Czemu? Za jakie grzechy? Nie zrobiłem nic złego. Range down! <laughs> Czemu? Czemu wy mi to robicie? Okej, okej. Tear rate, który nie jest mi obecnie potrzebny, ale okej. Nie mam bomby! <laughs> Haha, ha. Nie! <laughs> Nie wiem, co tam było i nie chcę wiedzieć. Nie mam moda na to. To jest bardzo nam potrzebna rzecz. Nie zdążymy na boss rusha, nie szkodzi. A no tak, to, że mam ten, nie oznacza, że mam Spectral Tearsy. Ale mamy za to Planetarium i Moworth. Super, kurwa, super! <laughs> Ale się cieszę, <laughs> że mam Cursed Eye. <laughs> Uuu, Uranus. Neptunus, sorry. <laughs> Git, git. O! Chodź, chodź, już. Joker. O kurwa! Dobra, teraz kwestia nie dostawać hitów głupio. To są dev z dwójki już, ja? Ja. Ja mam bardzo negatywa. Czemu nie mam Spectral Tearsów? Ale by się przydały teraz tak mocno. Gdzie skręcamy? Bez pośpiechu? W sumie nie, jest pośpiech. Dobra. Akurat wybrałem tą złą opcję. Okej. Okay. Shot speed up. Eee, nie potrzebuję. Chodź. Ja nie miałem przypadkiem iść na... na bestię? Nikogo to obchodzi. <clears throat> Oj! Holy, może być, idzie, jest okej. Okay. Dobra, może Hush to nie jest aż tak zły pomysł. Może, może, może nie. A może teraz dostanę Black Candle. Nie. Za to Spoonbender. Porozpierdalajmy sobie kamyki, może będzie jakiś e, crawl space, a akurat w crawl space'u będzie dwa tysiące dwadzieścia czy coś takiego. I wygramy runa z palcem w dupie. O, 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 ostatnia bomba. Yy. Okej, I guess. Uwielbiam mieć nieskończony zasięg. Teraz będę się musiał skupić, bo naprawdę nie chcę robić jej trzydzieści razy z rzędu tej walki. Zaczyna się. Jak wiem, że dostanę, muszę od razu przestać ładować. Yy. Yy. Dobra, jest okej, jest okej. Jest okej, czat, jest okej, jest G. Jest w miarę spoko. Czemu on nic nie robi? O Jezus. Boję się... A, widzicie. Nie! No kurwa, miał zero H P! Nie, dobra, nie chce mi się szedł. Gdyby nie te Cursed Eye jebane. Ale mnie to boli. I będzie boleć.
Jest! Mamy to, czat, mamy to! Soul Apollyon, jest, jest, jupi, jest, nigdy jeszcze nie zagram, nigdy nie tą postacią nie zagram, więc nigdy nie wezmę czegoś, co, co, co wziąłem, Cursed Eye, nie pamiętam już nawet, co zjebało ten run. To był, to była najgorsza rzecz ever. Dobra. Nie, nie, nigdy, przenigdy mi tego nie rób znowu. Ciekawi mnie, jak mega szatan nam pójdzie. W sensie wiem, jak nam pójdzie chujowo, ale ciekawi mnie to. Kurwa! Wypłać, proszę. Bądź kolega. Lucky Penny jeszcze. To akurat Tough Love się przyda. Tak, dwa kursy sobie wezmę, kurwa. Bo jestem pojebany. Jestem zadowolony z mojego <laughs> miejsca w życiu. Raz, dwa, trzy, cztery. Śmieć. S. No, the void. Void? Mogłoby to być śmieszne nawet. Nawet by to by mogło być zabawne. Ty śmieciu. Eee, my się możemy żegnać, bo nie wygram tego rana. Jest to a możliwe. Zrobię coś bardzo głupiego. I zabiję teraz Lamba. Zdechnij! Delirium. Raczej nie. <laughs> Raczej nie. Jak mam półtora czerwonego serduszka, to raczej kurczaczki nie. No kurczę no. Powiem tak, zachęcacie, ale to nie jest coś, za co bym oddał życie. The Sun. Okej, może nie jest wszystko stracone. Może tak naprawdę dopiero zaczynamy. U, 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 u. Soulheart. No co, forget me. A kluczu mi to nie odda, nie? Nie. U. U.
Oj, nie wezmę tego. Czemu ja wziąłem Eye of the Cold? To był bardzo zły pomysł. Ale jak dostanę jakiegoś H P upa jakiegokolwiek. Teraz mi dajcie Steam Sale'a, dobra, weźcie się wpierdolcie. Hierophant. Give me a second. Ale ten Eye of the Cold nie był kurwa worth, absolutnie. Idziemy w dobrą stronę, to jest strona do bossa. Zobaczymy teraz, jak, jak się nam uda z nim. O wiele łatwiej. Delirium po raz trzeci się dzisiaj pojawia. Nie! Fajnie się grało Elo Benz. <laughs>